Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy coś innego niż zwykle. Przynajmniej tak planuję, tak mam w planach. Będziemy robić dwie rzeczy w jednym odcinku.
Never the same, totally unique, completely not ever been done before.
Chciałbym dorobić dół do tej koszuli, żeby stworzyć już pełną sylwetkę. I dorwałem ostatnio, dostałem do przerobienia tak właściwie, taką spódniczkę. Ty się przesuń na chwilkę, a ja tutaj pokazuję. To jest spódnica, która jest trochę pod kolano, nie wiem, nie widać tego na mnie. W każdym razie jest trochę za kolano. Ma tutaj coś, co mi się bardzo podoba, taką zakładkę, która jest dość duża i ona przypomina te zakładki, które my tutaj sobie zrobiliśmy wcześniej, więc stwierdziłem, że spasowanie tego z tym będzie dość naturalną rzeczą. Widzę, patrzę na spódnicę, że ona ma... Troszkę trzeba tutaj będzie poprawić trochę rzeczy. Tutaj na przykład ma jedną zakładkę na tyle, ona jest w ogóle brudna, teraz to zauważyłem. Tu widzicie? Brudna. Chciałbym, żeby po prostu to było na jedną, na jedną nogę, że tak powiem. Chciałbym chyba jeszcze poprawić podszycie, bo to jest podszyte zwykłym zygzakiem. Nie wiem, czy mi się to podoba, nie wiem, czy nie chciałbym po prostu zrobić tutaj overlocka, bo mogę to zrobić nieinwazyjnie, po prostu przeszywając to od środka bez żadnego rozpruwania i ingerowania. Chociaż rozprucie z tego, co widzę, też będzie dość łatwe. Aha, no i no na tej zakładce, którą wam przed chwilą pokazywałem, tutaj też widzę, że szew delikatnie e, poszedł na samym zakończeniu. Dlatego myślę, że to sobie naprawimy. Ale w czasie, kiedy ona będzie sobie schła, to zrobimy, pomalujemy sobie, naprawimy tak właściwie jeszcze jedną sukienkę, którą dorwałem, a właściwie też dostałem do przerobienia. Mianowicie jest to taka kiecka. Ja jak ją zobaczyłem, to się w niej zakochałem. Ona jest przepiękna, jest z takiego piankowatego materiału, z którego robiłem jedną sylwetkę do swojej kolekcji. On się nazywa Nurek. Nurek to jest materiał Nurek, z tego co kojarzę, to jest e, poliester, ale myślę, o i ma takie tutaj rękawki. Jaki jest mankament tej sukienki? Mankamentem tej sukienki jest to, że jest ona również poplamiona. Dlatego ją również będziemy malować. I będziemy ją jakoś e, fantazyjnie sobie malować, nie będziemy z nią robić nic innego. Także w dziś, dzisiaj będziemy robić właściwie takie prace naprawcze nad rzeczami i wykończeniowe, no bo tutaj będziemy pracować z rzeczą, która e, będzie nam kończyć właściwie już jedną sylwetkę, oprócz tych rzeczy kompletowych, które już robiliśmy. A jeżeli jesteście ciekawi, jak e, zrobiłem tą koszulę, jak wyglądała wcześniej, to zachęcam do obejrzenia odcinka z e, tworzenia jej. A ja w takim razie zabieram się za to, co zawsze, znaczy nie zawsze, za to, co często robimy tutaj, czyli za farbowaniem. Witam serdecznie, znowu się tu widzimy, to znaczy w mojej kuchni. I co, tak jak zwykle, Nalewamy wody i wstawiamy sobie ją na ogień. Czekamy, aż się zagotuje i wtedy wsypujemy barwnik. I dzisiaj będziemy korzystać z moich ulubionych barwników. To jest z barwników z motylkiem, o których wam już wspominałem. Zakupiłem takich barwników dwie sztuki na wszelki wypadek, bo ta spódnica jest dość... O Jezus Maria.
To jedyna, matko jedyna, nie, no idziesz do domu.
Prawie ją spaliłem, bo nie zauważyłem, że była pod garnkiem i mogłaby ulec spaleniu, ale nie ma to tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nic się nie zepsuło. No, nikt nic nie widział. Zakupiłem dwa takie barwniki, bo zobaczymy, ile nam będzie potrzeba. Ta spódnica, tak jak mówiłem, jest dość duża. Nie chcę, żeby później mi zabrakło barwnika i musiałbym specjalnie jechać, yy, czy jechać. Mam bardzo blisko tą swoją pasmanterię, ale żebym musiał specjalnie tutaj szukać barwników i wracać się tylko po to, bo mi zabrakło, a już mogłaby sobie schnąć. I wiecie, co myślę teraz, jak, jak sobie tak międlę tą spódnicę w rękach, że najlepiej będzie, jak ja sobie teraz na szybko odpruję ten dół, o którym wam mówiłem przed chwilą, i później ją wrzucimy do tego. Góra tutaj przy pasie, ona nie ma aż tak wielkiego znaczenia przy samym jakby procesie farbowania, bo z nią później nie ma problemu, jakoś to ogarniemy, ale z dołem, jeżeli chcielibyśmy ją jakoś inaczej wykończyć, inaczej skrócić, zrobić tutaj mniejszą tą zakładkę, bo tutaj widzę, że ktoś to pierwotnie szył tą spódnicę, zrobił zakładkę na pięć centymetrów, to jest dość dużo. Myślę, że możemy sobie ją zrobić mniejszą, chociaż wtedy ona się będzie inaczej układać. W każdym razie wolę mieć możliwość zmienienia tego później, niż dofarbowywania znowu materiału. O. Wiecie co, nawet łatwo to pójdzie, bo to ono, ono była robiona szwem krytym, który jest dość delikatnym szwem, więc ja sobie ją po prostu tak kruję w rękach, bo już to zacząłem robić, to czemu nie? No i co? No i działamy.
A few moments later.
Trochę się cykam. Nie powiem, że nie, bo jak nie wyjdzie, to będzie mi bardzo przykro, ale trzeba to zrobić na raz, mniej więcej. Kuźwa, nie chwyta. Co to jest, poliester? Przecież to jest bawełna. I także jak widzicie, albo widzieliście przez chwilę, ten barwnik nie chce za bardzo chwytać. I nie wiem, czy to jest kwestia tego, że woda się jeszcze nie za bardzo rozgrzała. Czy jest to kwestia tego, że jest to materiał syntetyczny? Wszystko wskazuje na to, że jest to materiał bawełniany, ale skoro się nie farbuje, to może być to syntetyk, co byłoby strasznie dziwne, bo jeszcze się nie spotkałem z materiałem, który by tak wyglądał i był taki w dotyku, a jednocześnie był syntetykiem. Także zaraz zobaczę, jak się trochę woda bardziej rozgrzeje. Dodam jeszcze drugą saszetę. Ale jak na razie nie widzę tego zbyt kolorowo i martwię się trochę, bo nie mam pomysłu, jak to inaczej rozwiązać w tym momencie. A pokaz właściwie jest tuż, tuż i premiera jest tuż, tuż tych, tych rzeczy, bo mamy właściwie półtora tygodnia nam zostało. Także zobaczymy. Spódnica wyszła.
Nie wiem wprawdzie, czy odcień, który yy, do niej wyszedł, będzie odpowiedni do tej koszuli, jak myślałem na początku, ale to najwyżej damy ją do innej sylwetki, zrobimy sobie z nią coś innego. A ja zabieram się za sukienkę, którą wam pokazywałem wcześniej. Tak prezentuje się na manekinie. Tutaj z tyłu jest ta plama. I właśnie teraz zastanawiam się i chyba myślę, że zaczniemy sobie właśnie od tej plamy. Zaczniemy sobie robić jakieś takie nieregularne, jak ja to lubię nazywać, paćki i później wyjdziemy z tego dalej. Szczerze myślałem, że malowanie tej sukienki będzie trochę prostsze. Znaczy nie tyle, że będzie prostsze, tylko że zajmie mi trochę mniej czasu. Zacząłem chyba o dwudziestej, mamy dwudziestą trzecią, bo zacząłem nawet wcześniej niż dwudziesta, a mamy dwudziestą trzecią. Także troszkę, troszkę czasochłonne to jest, dlatego że chcę zrobić takie jakby odbicia wody, takie reflekty, które się tworzą na wodzie, na, na powłoce tej sukienki, przez to, że ona też jest piankowa. Ta farba trochę inaczej się wchłania niż na zwykłych, na zwykłych bawełnianych materiałach, dlatego jest to, jest to trochę jeszcze, że tak powiem, utrudnione, ale mam cały tył skończony, znaczy mam skończony tył i przód, ale dołu nie mogłem pomalować na manekinie, ze względu na to, że dół jest poza linię, o tutaj, poza tą linię, on jest jeszcze jakieś dziesięć piętnaście centymetrów poza linię manekina i przez to no, ciężko się to robi, dlatego położyłem ją sobie tak na, e, położyłem ją sobie tak na stole i mogę pomalować na razie tylko jedną stronę, poczekać aż ta wyschnie, później pomalować drugą. Powiem wam szczerze, że bardzo fajnie mi się pracuje z upcyclingowymi rzeczami, bo mogę sobie je wymieszać. W sensie ja tutaj nie projektuję za bardzo w głowie, mam koncept, co jak chciałbym przerobić, ale wszystko wychodzi mi właściwie podczas roboty, bo nie chcę też sobie czegoś zaprojektować i później zorientować się, że ja tego nie mogę zrobić, bo coś, co ja robię z nowego materiału, coś, co ja robię z materiałów zazwyczaj jakichś tak ekologicznych i, i takich, których, z którymi mam już obycie, których mogę sobie zamówić próbki wcześniej i mogę wiedzieć, jak one się zachowują, to jest zupełnie inna praca. To jest też inny komfort, bo te materiały też nie są znoszone i nie są, nie mają ubytków, nie mają defektów, nie mają jakichś takich artefaktów. Wydaje mi się, że tutaj jednak praca z tymi upcyclingowymi rzeczami jest dużo cięższa, ale jest też wygodniejsza. No, tutaj mamy plusy dodatnie i plusy ujemne. Jednym z nich jest to, że no tutaj jednak projektowania jest mniej, ale tutaj jednak praca z materiałem jest dużo cięższa. Jak ja sobie wcześniej zaprojektuję jakiś wzór, zrobię sobie wykrój i, i później będę się tego trzymał, to jakoś z tym dojdę do, do celu, a tutaj może się okazać, tak jak dzisiaj, że materiał jest nie taki, jak sobie założyłem, że będzie i nie będzie się farbował tak, jak sobie założyłem, że będzie. Zazwyczaj jak sobie zakładam i wiem, jaki jest skład materiału na początku.
Ok, ewentualnie później będę dorabiał, bo i tak mam zamiar współpracować z drugim sortem, jak i z Patrycją nadal, bo po prostu to, jak ja lubię współpracować z Patrycją i jak lubię sam koncept, który ona tworzy do drugiego sortu i tego, jak współpracować z projektantami, jest dla mnie świetny. To jest kompletny brak nacisku i to jest dawanie młodym artystom kreatywnej przestrzeni na spełnianie się. Znaczy wiadomo, że tak kreatywnej, na jakiej mm, pozwalają warunki sprzedażowe w Polsce. To jest dawanie nam kreatywnej przestrzeni, którą możemy wykorzystać tak, jak chcemy. Ja chciałem już od dawna w sumie spróbować się z przerabianiem rzeczy, <clears throat> ale nie miałem materiałów. Patrycja mi ją udostępnia i ja robię, przerabiam sobie tak, jak ja uważam to za stosowne. Genezą powstania tej kolekcji, która swoją drogą nazywa się Oceanid, tutaj nie wspomniałem jeszcze o tym nigdy, ale genezą powstania tej kolekcji było to, że akurat dostałem od Patrycji dość dużo niebieskich rzeczy. Przez to, że było ich tak dużo, to stwierdziłem, dobra, no to zrobimy coś, co jest inspirowane morzem. Po raz kolejny to już jest moja trzecia kolekcja. Morzem już wystarczy. Już wystarczy. Woda, morze to są super tematy, ja się w nich bardzo dobrze czuję, bo woda reprezentuje to, jacy jesteśmy i, i, i jak nas kształtuje. My jesteśmy z wody, woda nas otacza, woda jest też tak zmiennokształtna i tak plastyczna. W każdym razie bardzo dobrze mi się współpracuje z Patrycją. No i jak nie, jak nie skończę tych rzeczy, jak nie, nie wejdą teraz do kolekcji, to na pewno zobaczycie je później i na pewno jeszcze nagramy sobie takie odcinki, gdzie będę przerabiał rzeczy jeszcze do drugiego sortu wraz z drugim sortem, bo nic się nie zmarnuje, wszystko się zrobi. Teraz czekam, aż to wyschnie i chyba zostawię to na noc, żeby siedziało mi tutaj na, na biurku. No i resztę będę kończył jutro, no.
Six and a half hours later.
Tak wygląda farbowana już spódnica i teraz zabieram się za jej malowanie, ponieważ, ponieważ myślę, że później będziemy robić tutaj te defekty, które wykryłem wcześniej, to znaczy poprawiać po prostu szwy i, i, i robić tutaj jakieś bardziej eksperymentalne zapięcia. To będziemy, myślę, robić po prostu już po malowaniu, wtedy kiedy ten materiał już nie będzie przechodził przez żadne inne rzeczy i będzie to łatwiejsze do zrobienia. Zapiąłem ją sobie na manekinie, także teraz wygląda jak wielka tuba. Ale stwierdziłem, że tak będzie mi najłatwiej pomalować i dzisiaj będziemy malować nie pędzlem. Dzisiaj użyjemy mojej gąbeczki. Mam takie gąbeczki, kiedyś sobie kupiłem specjalnie do malowania. Znaczy one są ogólnie zmywakami kuchennymi, ale ja je kupiłem z przeznaczeniem do właśnie do malowania różnych rzeczy i później po prostu myję i są jak nowe i dalej mogę nimi robić wszystkie rzeczy. No i nie przedłużając, ja się zabieram do malowania, a was zapraszam na krótkiego timelapsa.
Jednak trochę mnie poniosło. Myślałem wcześniej, żeby zrobić tylko takie mm, przebłyski, takie, wiecie, tak jak zacząłem to robić przed chwilą. A później stwierdziłem, że pomaluję całą. Także będzie cała pomalowana spódnica. Czy to źle? Nie, mi się bardziej podoba. E, czy to więcej pracy? Owszem, nie sądziłem, że spędzę aż tyle czasu na malowaniu tych rzeczy. Myślałem, że będzie to y, bardziej kwestia jakiejś konstrukcji, jakichś takich farbowań. No ale cóż, jak już zacząłem, to trzeba skończyć. Ja to sobie e, pomaluję. Teraz faktycznie zobaczymy się na naprawianiu tych szwów, na robieniu tego na overlocku, żeby to wszystko było ładnie, pięknie. Także zaraz wracam, tylko dokończę malować całą tą spódnicę. Tak wygląda pomalowana już spódnica. Fajnie wyszło i cieszę się, że zdecydowałem się na to, żeby, żeby jednak pomalować ją całą, bo tamten kolor nie był do końca taki, jakbym chciał, żeby był. A ten bardzo ładnie wygląda i cały ten full print jest naprawdę świetny, ale tak jak mówiłem wcześniej, trzeba ją trochę naprawić, więc y, już sobie tutaj pomalowałem ją też od środka, ale teraz muszę ją trochę podpruć, a później zszyć znowu, żeby y, po pierwsze jeszcze wszyć metkę, a po drugie, żeby naprawić ten szew. Całe to zszyjemy i po prostu przeszyjemy na nowo, bo tak będzie łatwiej. Także y, teraz zapraszam na intensywne prucie, a y, szycie. Już y, później wam pokażę, jak wygląda skończona spódnica. Już całkiem, bo już chyba to już będzie koniec.